Lew Tołstoj powiedział, że w czasach dobrobytu potrzebujemy dobrych administratorów. W czasach natomiast kryzysu odgrywają bardzo dużą rolę liderzy. I my w grupie takich mamy, ale jednocześnie mamy pracowników, którzy są wierni i odpowiedzialni. I dzięki temu osiągnęliśmy w pierwszym półroczu bardzo dobre wyniki. Te dobre wyniki to również efekt tego, że wypracowaliśmy dla grupy wartości, a te wartości okazały się w czasie kryzysu bardzo istotne. To jest odpowiedzialność, to jest współpraca, to jest rozwój i przede wszystkim zwinność. W każdej sytuacji byliśmy zwinni, dostosowaliśmy się do trudnych, logistycznych warunków. Wyszliśmy, można powiedzieć, w pierwszym półroczu zwycięsko.